Cristiano jest pedałem. Tak mu w twarz powiedziałem. Od zawsze wiedziałem, Cristiano jest pedałem. Nie może żyć bez lustra i chyba każdy przyzna, że przecież żaden mężczyzna takich fotek nie wrzuca. Nie nosi kwiatków przy uszach, zagląda innym do spodni i lata do Maroko. I niby wszystko spoko, lecz co z tym gościem robi? Czy szuka sobie żony? Cristiano jest pedałem, tak mu w twarz powiedziałem. Od zawsze wiedziałem, Cristiano jest pedałem. Ja na twój tekst lachy kładę, mam kasę i trofea. I mam coś, czego nie masz, trzy złote piłki ładne. No a ty nie masz żadnej. Cristiano jest pedałem, tak w internecie czytałem. Bo Krzysiek z Michałem piszą takie komentarze. Potem mama spać im każe. Mamy, zobacz, jak lajkują mój komentarz.
Co ci lajkują?
No tutaj zobacz, mamy trzydzieści sześć łapek w górę, ale mu pojechałem.
Co ty piszesz za głupoty, jaki pedał, kto?
Mamy to pedał jest, każdy wie, nie ma żony, żelą używa pedał na bank.
Jakiś ty głupi, on nie był z tą modelką rosyjską?
Był, ale to była przykrywka, bo ona też jest pedałem.
A kolorowankę z przyrody zrobiłeś?
Czy ty nie rozumiesz, że jestem sławny? Już czterdzieści dwie łapki, rzucam szkołę, zakładam kanał na YouTube, zrobię antypedalskiego krosa z koralikiem i będę przeliczał hajs.
Co ty tak z tymi pedałami ciągle, normalny
Jesteś? Ogólnie jestem tolerancyjny, ale ten pedał mnie denerwuje.
Dziewczynę byś sobie lepiej znalazł, a nie całe dnie przed komputerem siedzisz.
Walić dziewczyny!
Jezu, mam syna pedała, spać!
Ale jeszcze tylko napiszę, że tylko z karnych strzela, bo jest pedałem i też
Spać!